Ты можешь, пока не надо под спутником работать свои камеры. Да. Вот я бы. Да. Вот сюда дать, Да. Вот я бы горел. Всё. Всё, давай. Да. Так, как ты? Спасибо. Да. Я на связи. Угу. Я на связи. Это. меня. Сейчас я возьму. Так. Застраховал. Ага. Перестраховываем на кольцо. Давай держу. Угу. Так, вот так. Так, нет, нормально? Нет, нет. Ага, ага. давай сейчас. Ага, все. Нормально, нет? Угу. Сейчас, сейчас, сейчас. Słyszymy rozmowę astronautów, Samanty Cristoforetti i e, rosyjskiego astronauty podczas spaceru w przestrzeni kosmicznej, e, podczas misji wypuszczania satelitów. Wypuszczają satelity z stacji kosmicznej. Mamy przelot w tej chwili, stacja kosmiczna jest nad Morzem Czarnym.

i Niestety jest to urok pionowej anteny, która nie jest przystosowana do tego typu transmisji. Lepiej by się tu sprawdziła antena kierunkowa, niestety aktualnie takiej nie posiadam.

Widać efekt Dopplera z racji tego, że obiekt się porusza względem nas, względem stacji odbiorczej. To również przesuwa się częstotliwość odbioru sygnału. W paśmie dwumetrowym, czyli 143 MHz, to jest plus, plus minus 3 kHz. Tak. Czyli, jeżeli zerowa jest na 625, to tak naprawdę y, zaczynamy od 628 i zjeżdżamy do 622. I troszeczkę znowu trzeba skorygować Dopplera. Mam oczywiście y, możliwość komputerowego y, korygowania Dopplera, natomiast w tej chwili y, komputer nie jest podłączony do radiostacji. Mamy w tej chwili pięć stopni elewacji, także za chwilę nam stacja kosmiczna zniknie za horyzontem. Cztery osiem stopni elewacji, dwa My cały czas ją w miarę dobrze odbieramy. Mieli, nie zakurczku. Tak, zieleni kazani odgarit. Tak, nachodzi w kazanie łódź. Ryby dłusi. Tak, gdzie on jest? Już mamy 3 stopnie elewacji. Kolejny satelita leci O! Zmroził nam obraz 1,5 stopnia elewacji I już ten sygnał rzeczywiście słabnie Tu mamy jeden stopień elewacji i już sygnał nam spada, ponieważ yy, tam, na tamtym kierunku, gdzie w tej chwili stacja kosmiczna, mam bloki. Także niestety, ale już jest koniec.